Hej widzowie! Dzisiaj robimy odcinek, które muzyki są najpopularniejsze. Najpierw robimy taką.
Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat.
To była pierwsza najpopularniejsza muzyka. Druga najpopularniejsza to taka.
trzy zero, wjeżdżam Panamerą, wow.
To, Wi- to Vito i Belli.
zero, zero, wow.
I a to trzecia.
Daje energię mi piękna pogoda, taka jak za oknem teraz. Rano koniecznie cytryna woda, bo wczoraj był lekki melanż.
Muzyki taksi to są.
W lobby pytałem, czy przedłużam dobę. Co dzień budzę się w nowy.
A, czy...
This year, blessing, money, testimony.
a to czwarta.
Go there, follow, follow.
Nie to. Przepraszam. Przepraszam widzowie za to, ale ja tu ciągle siedzę na YouTubie. No i widzowie...
누구보다도 super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine.
Nie ma.
떨리는 지금도 you're on my mind all the time.
Piąta!
I wanna tell you, but I'm super shy, super shy. I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy, super shy.
No i to była piąta muzyka. Widzowie, poczekajcie, bo ja muszę wpisać jedną muzykę. Muzyki, jakie istnieją na całym świecie.
Istnieją na całym.